Tacy ludzie jak ja to jeszcze mają tyle szczęścia, że wiesz, nie ma koncertów, jest program. Natomiast moi koledzy muzycy, oczywiście nie mówię tu o ludziach z pierwszych stron gazet, z najwyższej półki, bo oni są milionerami, są bogaci, więc jest im to obojętne, czy grają, czy nie. Znaczy, nie jest im to obojętne w sensie artystycznym, natomiast w sensie komercyjnym, w sensie ekonomicznym <clears throat> pewnie jest im to obojętne. Natomiast bardziej się martwię o muzyków sesyjnych, o muzyków typowych, którzy grają z danym wykonawcą na scenie, no i o naszych kolegach po drugiej stronie, czyli oświetlenie, nagłośnienie <clears throat> i te wszystkie sprawy związane z tym, co się dzieje dookoła. Mówiłem o tym setki razy, ale warto jeszcze raz o tym powiedzieć. No po prostu tam jest naprawdę bardzo ciężka sytuacja. Bardzo, uwierzcie mi. Ci ludzie, którzy nie znają się na branży i nie widzą tego, to pewnie nie mają zielonego pojęcia. To jest po prostu dramat. Naprawdę nie wygląda to ciekawie. Jedni mają pracę jeszcze taką, którą robią w tygodniu, ale niektórzy nie. No i co wtedy? I co dalej? No wiesz, są takie próby, że gdzieś jak słyszymy, że są jakieś eventy, czy ktoś robi chociaż coś małego online, no to próbujemy wcisnąć tych naszych przyjaciół, kolegów, koleżanki, żeby chociaż parę groszy mieli co do garnka włożyć. Natomiast uwierzcie mi, jak były te lata wspaniałe, gdzie się normalnie grało, no to wiesz, sezon zawsze był, no a teraz? Ja mam plan taki, że pracuję w radio w Radomiu, w Radio Rekord, więc jestem spokojny, dywersyfikacja u mnie działa. Wiadomo, że nie są to, ktoś powie, takie zarobki jak w telewizji czy na scenie, no ale wiesz, no też bez przesady. Ja jestem, wiesz, typowym hipisem popowym, nie? Czy też jak kiedyś powiedziałem, że jestem discopolowcem undergroundowym albo alternatywnym, więc ja, wiesz, no nie mam aż takich nie wiadomo jak dużych wymagań. Poza tym jestem długo na rynku, więc myślę, że sobie zawsze jakoś tam poradzę. Natomiast, no mówię, plan B jest i on cały czas jest. Ja nigdy z radia nie zrezygnowałem, czy pracowałem w Radio Olsztyn, czy pracuję teraz w Radio Rekord, no jednak, jak to się mówi kolokwialnie, ta robota jest. Jaka by nie była, zresztą kocham to, bo w radio jestem od 90., dokładnie od 94 roku, więc wiesz, nigdy z tego nie zrezygnowałem i myślę, że bardzo dobrze. Nawet jak byłem w największym szczycie kariery, to zawsze pracowałem w radio. Nigdy nie odszedłem z tego, więc wiesz, jestem normalnie pracownikiem, jestem na normalnym etacie jak każdy człowiek, więc to jest akurat w moim przypadku i mojej rodziny naprawdę super.